Materiał wideo jest efektem testowania innowacji Teatr przy stole, rozwijanej w ramach projektu Innowacje na ludzką miarę dwa, finansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego. Jak zacząć prowadzić R P G seniorom? Materiał ten skierowany jest z jednej strony do instytucji, organizacji i grup działających na co dzień z seniorami, ale nie posiadających specjalnego doświadczenia albo żadnego doświadczenia w metodzie, jaką są gry fabularne, a z drugiej strony do drugiej grupy, czyli do mistrzów i mistrzyń gry, którzy i które wcześniej z osobami starszymi nie miały okazji zagrać, a ta metoda i opisane w przewodniku i w modelu współpracy różne narzędzia i sposoby pozwolą im właśnie zrealizować takie działanie. No i oczywiście to są bardzo dwie różne grupy. Z jednej strony mamy instytucje i organizacje, które na co dzień działają, są specjalistami w dziedzinie działań senioralnych, ale akurat tego typu działań nie podejmowały. Więc zachęcam zarówno jedną, jak i drugą grupę, i mistrzów gry, i, i instytucje do tego, żeby przeczytać dwa podstawowe i główne jednocześnie materiały w ramach naszej innowacji społecznej, czyli przewodnika i modelu współpracy. Dlaczego? No chociażby dlatego, że w przewodniku bardzo szczegółowo opisujemy to, co działa, co nie działa, odwołujemy się do refleksji, opisujemy scenariusze i opisujemy bardzo szczegółowo, jak zrealizować tego typu działania, a w modelu opisujemy to, w jaki sposób dotrzeć zarówno dla Was jako instytucji do mistrzów, mistrzyń gry z okolicy, jak i dla Was, mistrzowie, mistrzynie, do instytucji, które działają w Waszym środowisku. Więc tutaj te treści ze sobą się zazębiają, uzupełniają i jeżeli chcecie prowadzić właśnie gry fabularne seniorom, no to koniecznie zapoznajcie się z treścią naszych materiałów. I teraz gdybym miał jakoś zachęcić albo powiedzieć, jak to było w moim przypadku i od czego zacząć, u mnie pojawił się najpierw pomysł. Na Facebooku napisałem z zapytaniem, czy zna ktoś instytucję albo miejsce, gdzie można by było zagrać z osobami starszymi w R P G. E, więc to były moje pierwsze kroki. No i potem dalszym, dalszymi krokami, jakie podjąłem, to już kiedy dostałem namiar na konkretną instytucję, po prostu tam się pojawiłem i wyjaśniłem, co chodzi mi po głowie. Wyjaśniłem to kierowniczce instytucji. No i tak zaczęliśmy spotkania. Zrobiliśmy wolny nabór podczas, w ramach takich spotkań. Osób tam dużo się nie zgłosiło, ale te osoby, które przyszły, zostały na tych spotkaniach i spotykaliśmy się, rozgrywaliśmy te nasze, nasze gry, spotykaliśmy się cyklicznie, bo wtedy co tydzień. Więc ważny jest tutaj ten aspekt z jednej strony dotarcia bezpośredniego najlepiej do instytucji, a dla Was instytucje ważną kwestią jest na pewno dotarcie do osób, które prowadzą, które znają się na grach fabularnych, albo nawet zainspirowanie się. Nie musicie od razu włączać tych osób, chociaż to też może być świetne doświadczenie, bo możecie się od siebie wzajemnie uczyć, ale możecie się dopytać, skonsultować. Coraz więcej osób w Polsce gra w gry fabularne, więc może okazać się, że wśród waszych znajomych albo wśród waszej rodziny są ludzie, którzy grają w takie gry i którzy mogą wam podpowiedzieć w różnych aspektach. To, na co zwracamy uwagę w naszej innowacji, to żeby ten próg wejścia skierowany do seniorów, próg wejścia w R P G był jak najniższy. Wynika to z tego, że cała nomenklatura jest związana z grami fabularnymi. Różnego rodzaju gry mają swoje zasady, a tutaj uproszczamy to tak naprawdę do minimum, tak żeby osoby starsze nie miały takiego poczucia wpadnięcia na głęboką wodę, tylko żeby stopniowo, stopniowo zagłębiały się w to wszystko, ale żeby miały poczucie bezpieczeństwa, żeby unosiły się na tej wodzie. Tak użyłbym takiego sformułowania. Więc oczywiście jak zacząć, to najprościej właśnie w ten sposób, ale też można zapytać swoich bliskich seniorów, czy nie chcieliby z wami zagrać, albo czy ktoś z waszych bliskich osób starszych nie chciałby zaprosić swojej koleżanki, kolegi, może kogoś z rodziny i, i wtedy nawet w zaciszu domowym moglibyście rozegrać taką grę. Ja zachęcam do tego, żeby stosować nasze scenariusze, ponieważ one opisują w bardzo prosty sposób i pokazują, czym są gry fabularne, a jednocześnie ta rozgrywka w trakcie tych gier fabularnych jest angażująca. To są elementy, które naprawdę stopniowo wprowadzają osoby starsze w zagadnienie gier fabularnych. Nic nie stoi na przeszkodzie, że po rozegraniu takich czterech scenariuszy, jednego, dwóch czy trzech, jeżeli wasi seniorzy, z którymi gracie, stwierdzą, no to my chcemy czegoś więcej, żebyście jako osoby prowadzące, doświadczone w grach fabularnych, nie sięgnęli po systemy, które lubicie, po gry, które lubicie i spróbowali poprowadzić przygodę, która będzie trwała trochę dłużej niż jedno, dwa czy trzy spotkania. Więc jak najbardziej tutaj możliwości jest sporo. Ale teraz dla instytucji, gdyby odnieść to, no to oczywiście kluczowe jest tutaj wsłuchiwanie się też w potrzeby tych osób starszych. Dopytywanie. Jeżeli takie spotkanie się odbyło, to dopytywanie, czy i co z tego wynieśli, co było dla nich fajne, co może było dla nich trudnością, czyli takie dokonanie trochę mikroewaluacji i zobaczenia, czy w ogóle ten temat w waszej instytucji się przyjmie.
Jest masę różnych materiałów w internecie, również polskim, poświęconym różnym grom fabularnym, różnym tytułom, specyfikom, <clears throat> różnym poradom, w jaki sposób też prowadzić gry fabularne. W części ostatniej przewodnika jest cała lista polecanych przez nas inicjatyw er pe gie owych w Polsce, więc możecie też śmiało sprawdzać, wchodzić na te strony i inspirować się. Co jeszcze miałbym tutaj do dodania, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zacząć prowadzić? No, myślę tutaj o takim wątku osobistym. Przede wszystkim dobrze się nastawić, nastawić się pozytywnie, a jednocześnie nie mieć takiego poczucia, że skoro to są osoby starsze i dzieli was duża różnica wieku, to nie wiadomo, co tam musicie wymyślać. Okaże się w trakcie tych rozgrywek, przynajmniej tak okazało się, okazało się w testach i tych moich kilkuletnich doświadczeniach, że kiedy pytacie na początku, co lubią te osoby, w co chciałyby, co czytają, co oglądają, czym się interesują i czy w takim świecie chciałyby rozegrać taką grę w jakimś określonym, i one wam odpowiadają konkretnymi elementami, to jest, myślę, bardzo duże prawdopodobieństwo, jeżeli w ogóle nie gwarancja, na to, że odnajdą się właśnie w tej historii. Bo przede wszystkim ważne, żebyście tutaj podążali za uczestnikami. Jeszcze raz to powtórzę, za uczestnikami. Pamiętajcie, nie historia jest najważniejsza, tylko elementy, które powstają w trakcie tej historii. To bohaterowie, gracze są najważniejsi. To gracze i graczki, z którymi spotkacie się przy jednym stole. Nie wymyślajcie jako osoby prowadzące nie wiadomo jak skomplikowanej intrygi. Skupcie się na tym, co chcą wasze osoby, osoby starsze, z którymi gracie. To może być temat y, jakiejś, wiecie, kryminalnej zagadki, a może to z drugiej strony być właśnie rejs jakimś statkiem, a może to być coś przygodowego, wyprawa na jakąś bezludną wyspę albo w poszukiwaniu jakiegoś skarbu, a może to być w ogóle lot w kosmos. Te wszystkie rzeczy, które tutaj wymieniłem, one się pojawiały u mnie podczas sesji z osobami starszymi. Co więcej, to te osoby same często wymyślały te wątki i budowały wokół nich historie całe. Więc naprawdę też pamiętajcie o tym, żeby po prostu za bardzo nie planować tego wszystkiego, żeby wyjść też z pewnym pomysłem, ale zobaczyć, jak to wszystko wam się razem potoczy. W grze z osobami starszymi też istotne jest to, żeby wsłuchiwać się nie tylko w potrzeby, ale też podążać za, za tym, co wymyślają, ale też chodzi o poczucie sprawczości. To jest jedna z potrzeb, która wynika też z wieku, ale w ogóle my wszyscy jako osoby lubimy mieć poczucie sprawczości. Z wiekiem to poczucie sprawczości, no niestety, ale staje się coraz mniejsze w różnych aspektach społecznych, politycznych um, i, i różnych innych. I tak tutaj w, podczas gry możecie wzniecić, możecie nadać temu poczuciu sprawczości nowy, odświeżony charakter. Wiecie, to mogą być proste działania. Ktoś wymyśla jakiś element albo wprowadza coś, co sobie wymyślił, z czym przyszedł na taką sesję R P G. Pochwalcie go za to, doceńcie jego wkład, doceńcie to, że wymyślił, wymyśliła coś, że odegrała jakąś scenę. Naprawdę te osoby będą się z tego cieszyły i wy będziecie się cieszyć, bo będziecie widzieć po prostu radość w oczach e, tych osób. A właśnie o to też przede wszystkim chodzi w grach fabularnych. Inną rzeczą to jest też mm, regularność. Regularność w takim sensie, że im będziecie się spotykać bardziej regularnie, tym pewne rzeczy nie będą wypadały z głowy, pewne rzeczy nie będą wymagały jakichś większych powtórzeń, no bo wiadomo, że też z wiekiem po prostu ta pamięć, no, pracuje nie do końca tak, jakbyśmy chcieli, potrzebujemy bardziej się stymulować. Więc oczywiście te gry fabularne to jest taki trening pamięci i umysłu, ale im bardziej regularnie, czyli na przykład raz na tydzień, maks raz na dwa tygodnie. Ważny jest też określony dzień i określone godziny. Pewna rutyna jest też istotna dla osób starszych. One też lubią mieć to poukładane, że w konkretny dzień wiedzą, że mają przygotować się do wyjścia w dane miejsce i to miejsce to może być właśnie, właśnie wasze spotkanie się z wami. Więc ileś takich elementów, o których piszemy bardziej szczegółowo w przewodniku, no ważne, żeby o nich pamiętać. Cóż, myślę, że tyle, jeżeli chodzi na początek. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie, czyli jak zacząć prowadzić osobom starszym. To, co jeszcze na koniec mi przychodzi do głowy, no to przede wszystkim nie bójcie się. Nie bójcie się osób starszych i zobaczycie, jak szybko też wasze stereotypy będą w stanie burzyć się w kontakcie z osobami. Jak szybko zatrze się między wami granica wieku. Jak szybko dowiecie się, że wyobraźnia nie ma wieku. Powodzenia!